Pozostało jeszcze rozciąć i pomalować, polakierować. I tak się zastanawiam, czy jakiś kolor by Cię interesował, bo ja chciałem ściemnić coś do mahoniu. Coś takiego, o.
15. Pierwszy program Polskiego Radia.
I dopiero na to lakier.
Aktualności Radio Kuczyńska.
Będzie wyglądać jak mebel. Co ty na to?
Nad prochami generała spoczęła już w grobie, ale pochówkowi Wojciecha Jaruzelskiego na Powązkach towarzyszą ogromne kontrowersje. Teraz głos zabierze Senat. Sejm przyjął już zmiany w ustawie oświatowej obowiązkowo wprowadzenie darmowego podręcznika.
Można też zostawić jasną, taką, tylko na to lakier.
Słowiańsk, kolejny dzień areną krwawych walk. Ukraińska armia twierdzi, że kontroluje miasto.
No ale jak już są te krawędzie jasne, to chciałem je właśnie ściemnić. Co ty na to powiedz?
Został pochowany z wojskowymi honorami na